Three, two, one, go!
Siemano wszystkim, tutaj kolejny odcinek z Part Hard i Party Hard i dzisiaj z, z, już będę próbował zamordować wszystkich. Yy, tak, zamordować wszystkich. Ile to jest krwi, masakra. Ktoś tu chyba się zabawił. W klocka. Nie Jacka. Tamta baba tego nie widziała. To mamy dwa fragi za jednym ogniem. Uciekać, uciekać, uciekać. Nie chcę basteta mieć.
Unit heading up to the code three chase. Suspect was last reported
O, złapią tamtego faceta rudego.
Closing fast on a vehicle that matches the description. Uh, that reported party. All units go to condition two. Plowing into a rig, stand by. I'm gonna try to get in front of this guy, slow him down.
Muzyka jest super. Pff. Nie zamordował jej jeszcze. Kurde, tyle osób tu. Akurat tu, naprawdę, o. Idzie jedna do łóżka. Do łóżka komuś się nie, raczej nie wchodzi, więc mamy kolejnego fraga.
Unit heading up to the code three chase.
Dobra.
Last reported southbound on
Nie wiem czemu i kto to widział, ale okej, zginęliśmy. Chyba pierw trzeba zabrać tego, bo on ma kamerki, tak dokładnie, on ma kamery i on chyba wszystko widzi. Okej, drugie podejście, próba numer dwa. Party naprawdę udane, udane, już pierwszy frag. Jasny. Weszł, nawet nie weszłem na imprezę, a fragi są sobie zabrane.
Unit heading up to the code three chase. Suspect was last reported southbound on Highway ninety-nine.
Okej, na nas nikt nie wskazuje, więc nas nikt nie zabierze. Wezmę fioletową babkę. Nie tą, o której myślałem. Ta muzyka mnie przeraża. Ten zawsze stąd wyjdzie, nie w porę. Tu trzeba być cichym, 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 naprawdę cichym. Bo jak się... O, jest! Idzie babka samotna. Też ja ją mogę albo no, jej coś zrobić bez skojarzeń, no albo... O, facet tutaj już zabiłem. Ja cię kręcę, masakra, ta gra jest naprawdę fajna. Nikt nie pokazuje na mnie. Nie no i przy okazji naprawdę zamordowali osobę.
Znowu pójdzie. Dobrze, dobrze zabijać, jak nikogo nie ma w pobliżu. Dobra, ta baba tu idzie. Okej, kolejny frag, kolejny frag. I to właśnie ja sam widziałem często. Czy nie będą wskazane? Dobra, nie wskazuję. Kurde, przegapiłem okazję, babka byłam. Naprawdę. Gliniarze są, pojadą. Warto na początku zamordować tamtego, bo on tam ogólnie im, i to jest taki jakby y, ich telefon alarmowy taki. On ma kamery tam chyba i patrzcie, i baba jak... No nie, no on ta, ona tam była. To nie mogę tego facka zabić. Nie wskazują na mnie. No, nie widział. On się tam skrył, biorą następnego, mało osób jest jeszcze do zamordowania. Kolejne. Kolejny frag. Czy tego facetka się nie da zabić? Naprawdę tego faceta się nie da zamordować? Dobra. Drugi raz umieram i ostatni na dzisiejszy odcinek. Ostatni na dzisiejszy odcinek film. Znaczy próba. Ale to było, to było... Nawet baba jej nie zauważyła. Okej, baba nawet tam go nie zabrali. On nie żyje. Cały monitoring spadł na marne, więc ciekawe, czy jak ją tu zabi... Okej. Oni poszli na gorącą imprezkę. Kolejny frag. Ten film raczej chyba jest dłuższy niż poprzedni. O, czekajcie.
Warto do niektórych rzeczy podchodzić, bo tu mamy takie, takie na, na takie, no jasne. Y, oczywiście jak policja przyjeżdża i na nikogo się nie patrzy, to policja nas nie zgarnie. Ja czasami widziałem, że policja zgarnie. No i pierwszą, pierwszą, pierwszego chyba lepszego zgarną. No kogoś, kto jest chyba najbliżej, najbliższy sprawcy. Okej. Party hard. No poszli po niego i zam-, y, powinni zamknąć ich. Tak dokładnie jak mówiłem. Im więcej osób tam idzie, tym lepiej. Bo tam nikt cię nie widzi. Nikt. O, pójdę jeszcze po piekarnik, bo to może najpierw pójdę, potem... Nie, nie, nie. Y, może teraz... No, pójdę teraz po piekarnik. Tu jest światło, więc... Dobra, tam ktoś idzie i widzi fraga, oczywiście. Dzwoni na policję, a my, my, nas nikt nie może złapać. Okej, balkon, balkon. Okej, okej. O, e, idealnie będzie. Dwa fragi myślałem, że będą. Gra nam raczej chyba dobrze idzie. Y, trzeba patrzeć, czy nikt nie patrzy. Kolejny dzwoni po policję. Polic-, no goni nas. Okej. Okay. Wszyscy widzieli na chyba nasze zabójstwo, więc do zobaczenia w następnym odcinku. To na tyle na dzisiaj. Jeśli chcecie więcej, chcecie, dopóki nie przejdzie tego, to piszcie w komentarzach.